Dobra, kurwa, let's go! Dobra, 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 kurwa, let's go! Albo, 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 albo. Kurwa, let's go!
Kiedyś ruchałem sześciu, potem była zmiana i poczułem się jak szmata. I jako uroczy pedziu życzyłem tym gejom, by spuścili mi się banal. Nowy bad guy opanuje wzwody, bo znowu stoi pała. Zruchałem pół Łodzi, zruchałem pół miasta. Yeah, bardzo twarda pałka. Niech ktoś udowodni mi to, że to nie zabawka. Hej, kutasa weź, jebany sięga prawie do kostek. Prawdopodobnie co dwa miesiące to będę najbardziej zruchany w Polsce. I chcę to order, bo jak na razie to ruchałem w mordę i chcę potem w mordę i kurwa jeszcze raz w mordę chcę. O, patrz, na twarz, ale spokojnie, zliżę zdrowo. Lubię ten smak, bo lepiej tak żeby zdrowo. Ale szkoda mych ziomów, szkoda mych ziomów. Bo z ziomalami yoga trwa, bo czasem spuszczona twarz. Ale ci weszło. Wszyscy się bali, na kogo tu dojdę, liż jąderko. Ale ci doszłem, liż jąderko. Wiecie jak co, ostatnio rucham się średnio, a teraz mi dobrze. Rucham się dobrze, no.
Nowy
Bad guy opanuje wzwody, bo znowu stoi pała. Zruchałem pół Łodzi, zruchałem pół miasta. Yeah, bardzo twarda pałka. Niech ktoś udowodni mi to, że to nie zabawka. Nowy Batman. To takie podniecające, bo zrobiłem pierwszą orgę i każdy się śmiał, szczególnie Bartek, później to można. Nie miałem tej wiagry, a teraz mam. Ty obciąłeś mnie, teraz ja. Wow, mówię do nich sak. To nowy bad guy, on na ciebie naszcza, na ciebie i batka. Nosi czarny strapon, długi bo ciągle dorasta. To po prostu ja, ja i moja pałka, bo do jednakowej zawaliłem za dzieciaka. Kiedyś ruchałem sześciu, potem była zmiana i poczułem się jak szmata, no bo ja jestem. I jako uroczy pedziu życzyłem tym gejom, by spuścili mi się w anal. Nowy bad guy opanuje zwody, znowu stoi pała. Zruchałem pół Łodzi, zruchałem pół miasta. Yeah, bardzo twarda pałka. Niech ktoś udowodni mi to, że to nie zabawka.
Dobra, kurwa, let's go!